Dwie minuty jeszcze jest do nagrania.
No zdążysz, będę idę kawałek.
To jest jeszcze luz, nie? Tak, winda z...
Z Łodzi Dzikowskiego, tak, tak. Też stara, sześćdziesiąte lata.
Hmm.
Zapraszam.
Hmm? No światełko musiało zgasnąć chyba, nie?
Aha.
Nie jedziesz?
No dobra. Nagramy to.
Dziewiąte? <laughs>
Nie, już. Nie, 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 nie starczy nam czasu. Fajna Carlsona. Hmm. No i co powiesz?
No co no.
Adin.
Winda zajebista jednym słowem, nie?
Schindler ją obsługuje.
Tak, właśnie trzeba nagrać Schindler.
Już, uwaga, trzecie.
Piętro trzecie.
Okej. Drive.
Mhm.
Jesteśmy w dziesiątym piętrze w budynku uniwersyteckiej ulicy. Jedziemy windą starego typu, jeszcze nie zrębem. Kluczyk. Widzisz, tu idealnie pasuje. Przekręcamy. Winda jest nasza. Zapraszam do.
Zakład urządzeń dźwigowych.
Kluczyk oddaję. W ogóle, to było, nie?
Przydadzą mi się kiedyś moje kluczyki.
Idziemy na parter.
Konsoleta. Winda.
Czy nie? E, nie.
Tak, czytali, no zwłaszcza. Na szóstym piętrze. Pięć.
Hmm. Zastanawiam się, czemu jak winda jedzie taka stara w dół, zawsze bardziej się krekocze.
Nie wiem. Może przez te liny.
Ty patrz, góra jest taka sama jak po windach.
O.
Dwa. trzysta kilo cztery osoby, ale uwaga, zatrzymujemy się. Teraz. Dziwny ten silnik, powiem ci, kurde.
Zajebiste. Hmm. Jedziemy. Panie Zielony.
Jedziemy windą Wojskowej Akademii Medycznej. Ja wcisnę.
To jedziemy. Hm, troszkę skrzypi.
O kurwa.
Ale tylko troszkę. Proszę zamykać drzwi. Elegancki napis jak zwykle.
To to?
Mhm. Trzecie piętro. Żeby nie było.
To jest tak wygląda z zewnątrz. Tu nic nie ma.
Widzę.
Takie o, krzywe trochę ten w ogóle.
Hmm.
<laughs> Na czwarte.
Nie jest najgorzej.
Jedziemy na czwarte. Trzy.
O, widać jeszcze.
Teraz ja wcisnę.
To se wcisnę.
Ty.
Ale dwubiegowa, kurwa, no.
Kur.
Coś pierdolnęło. Świetnie. Old school.
<laughs> Ja pierdolę.
No nie mów, że się zesrałeś już.
I teraz. Nie. Jesteśmy na parterze.
Mhm.
Siadamy.
Przynajmniej, żeby tu.
No gdzie jesteśmy?
Szpital imienia Wojskowej Akademii Medycznej, czwarte piętro, winda totalny old school.
Jedziemy na E.
Jedziemy na poziom E.
E, zgodnie z tym. Zobaczymy, co świetli się na drzwiach.
Tu się coś wyświetla w ogóle?
Mmm, powiedzmy. Tu byliśmy.
Tak, tu też.
Drugie.
Coś spadło, coś za nami się człapie.
Tak, pierwsze. Teraz mamy parter.
Mhm.
Hmm. S. S. O. Tu sobie z monitor konsola sobie jedziemy.
Mhm. Mhm.
Zapraszamy. Jedziemy na parter.
Tak, powtórka z historii, blok Sienkiewicza sto czterdzieści siedem A.
Winda, która jest bez kluczyków, gdzie się skarżą mieszkańcy. Jedziemy na P.
Tak. Winda, którą się boją jeździć,
A nie wiem, czy się nie boją.
jest opisywana w gazecie.
Gazeta kropka p l. Podam wam link. Link macie pod ekranem.
Tak, na dole ekranu pojawi się link do artykułu.
<laughs> Chyba, że go wykasowali już. Dobra.
Fakt faktem winda cicho nie jeździ.
O, gdzieś na parter zjechał? Co S?
Tak. Blok obok Sienkiewicza, a ta winda jedzie tylko do parteru. Z jednej strony jest piwnica, tylko bez sensu.
Tak, czyli tylko lewe. A, okej.
A mamy kolejną pierdolniętą windę, no kurwa, no co.
Trzecie. Drugie. Pierwsze.
Tak żeby nie patrzeć.
Tak.
Jesteśmy w budynku przy, przy Narutowicza. Jedziemy na... Nie na wielkie piętro. Zobaczymy tak.
Jedziemy w każdym razie windą odważnikową na dziewiąte piętro.
Tak, pierwsze jest wciśnięte. Dziewięć pięter tu jest?
No właśnie się teraz zdziwiłem, no ale spoko, nie? Dziewięć pięter, winda odważnikowa.
Dwubiegowa. Ósme pojedziemy.
Dziewiąte daj.
Tak?
No. Dzwoniłem właśnie chyba koło ósmego piętra, więc wiesz.
Tu jest dźwig windy, ale piętro zostało było ominięte. Dwa. Trzy. Cztery. Prosimy o... Przy, prosi się przy wysiadaniu windy nie trzaskanie drzwiami. Sześć. Mm. Siedem. Osiem. Zbliżamy się do wyciągarki. Jesteśmy na dziewiątym piętrze. Widzę drzwi. Klamka jest, więc już.
No.
Wracamy na parter.
Konsoletka, żeby nie było.
Jest przycisk pod parterem.
Ale go nie wciskamy. Jedziemy na piętro P.
Ktoś sobie jaja robił. Pogotowie dźwigu sześćset czterdzieści.
Tak, ambitne, nie? No winda ogólnie spoko dziesięcioosobowa, nie?
Nie rozumiem tego. Dzieci do dwunastu mogą korzystać tu.
No nie? Jakby całe drzwi.
Cztery, trzy. Drugie teraz poniżej drugiego piętra jest fajny odstęp. Teraz będzie fajny odstęp. Jest to piętro techniczne. To jest piętro nieczynne. Duże. Jedziemy do góry.
To przynajmniej próbujemy jechać.
Patrzcie tu. P.
Nie wierzę.
Trzy.
Adrenalina rośnie.
Dwa. <laughs> Mówiłem?
Kurwa.
<laughs>
Ja bo mi zaraz serce wyskoczy z wrażenia. Ja pierdolę.
O kurwa. Kurwa. O ja pierdolę.
Jesteśmy w komórce. Nie wierzę. Kurwa, komórka. Nagraj tutaj, tutaj.
Ożeż, kurwa.
O kurwa.
Tu są schody.
No, są schody.
Gdzieś by się przydało światełko jakieś.
Na górze pewnie będzie. Ja nic nie mam, no czekaj. O, tam są.
Gdzie jest?
Tu w prawo trzeba iść.
Gdzie?
No na prawo!
Gdzie w prawo? Tu?
Tu na górę i w prawo masz schody.
Pokaż mi.
To, tu. Tak, Snake'u jest nad nami. Snake'u! Jest Snake.
No dobrze.
No to tu jest klatka, nie?
No tak, no to wsiadamy sobie do windy.
S?
Żeby nie było S.
Strzelamy? Zapraszam cię na pracę.
O kurwa, po prostu nie wierzę. Odwieczne marzenie się spełniło, zjechać w bloku mieszkalnym do piwnicy windą.
Ruszyła. Tak! Trochę długi jest ten odstęp.
Troszkę długi jest ten odstęp. Kończymy nagrywanie. Tak.